Gorce. Skalna ziemia. Twarde tu było życie od wieków. Krzywda uczyła nieufności. Nędza rodziła ciemnotę. I dzisiaj są tu zakątki, gdzie życie chłopskie płynie jak przed stu laty. Cywilizacja przychodzi bitą drogą, a tu bezdroża, że i koniem nieraz nie dojedziesz. Rzecz działa się w jednej z takich wiosek. Wiedziałem dobrze, że właśnie w tej chwili po chatach ukrywają chorych. Przede mną, przed lekarzem, który musiał zabierać dzieci matkom przez milicję. Siłą. Byłem gorzko upokorzony. Tak, zdrowe dzieci przyglądały się widowisku z ciekawością. Dla zdrowych dzieci nie byłem groźny. Byłem po prostu dziwowiskiem.
Zaraz po powrocie poszedłem do radiowęzła. Raz jeszcze próbowałem przekonywać, tłumaczyć. Tu mówi wasz lekarz z Wiejskiego Ośrodka Zdrowia w Kamienicy. Słuchajcie, gaździny. Dzisiaj spotkałem przypadek dyfterytu. Choroba nieleczona w czas jest śmiertelna. Nie ukrywajcie chorych przed lekarzem. Nie narażajcie dzieci własnych i dzieci sąsiadów. Dziś musiałem przy pomocy milicji odebrać dziecko, aby je odesłać do szpitala. Zgłaszajcie natychmiast każdy wypadek choroby. W miejscowej poradni dziecka każda matka otrzyma bezpłatną poradę. Dziecko zostanie zbadane i zważone. W wypadku stwierdzenia choroby każdy
Co to na chorobę dziecku wadzynie pomoże?
Wadzenie szkodzi.
ubezpieczony korzysta z bezpłatnego leczenia.
Moja Jewcia w trzy miesiące po wadzeniu zmarła.
O, pewnikiem na wadze kater chyciła.
Leczenie bezpłatne. Ale przede wszystkim opieka nad zdrowym dzieckiem zapewni właściwy rozwój i zdrowie.
Idzie go, kto zdrowy, temu lekarz niepotrzebny.
Słońce
Ja sześcioro miałam, a troje pochowałam, to mnie doktor uczyć nie będzie.
Puśćcie je do waszych izb. Dziecko w dusznej izbie musi zapaść na zdrowiu. Nie żałujcie kilku skib waszych ogródków. Zasiejcie tam marchewkę, sałatkę. Jarzyny zawierają witaminy konieczne dla prawidłowego rozwoju dziecka. Marchew i słońce pomoże wam w walce z krzywicą. Lekarz dopomoże wam, ilekroć zajdzie tego potrzeba. A jednak przychodzili do mnie pacjenci. Przychodzili sami do nowego ośrodka w Kamienicy. Chcieli się leczyć. Cieszyłem się, że pierwsze lody przełamane, że zyskałem trochę zaufania, że ci tutaj w poczekalni są wyrwani ciemnocie, która szerzyła chorobę, charłactwo, śmierć. Zresztą czasem i to są złudzenia. Oto ci tutaj przyszli do lekarza, ale jakże z różnych powodów, chociażby ten stary góral dostał lekarstwo. Przyniósł je z powrotem, bo mu znachor powiedział, że nic nie warte. A znachor wiadomo, zawsze mądrzejszy od lekarza.
Tego widzę po raz pierwszy. Tu go boli, tutaj, wszędzie. Zaraz powie, że to oberwanie albo przelęk. Innych chorób tutaj nie znają. Trzeba zbadać, bo nic się człowiek nie dowie. Oczywiście. Stawiał sobie bańki na brzuchu. Bańki i bańki, na każdą chorobę bańki. A tutaj co znowu? Olbrzymi karbunkuł. Powiada do mnie, e tam, wicie, taki bolok. Nawet nie przypuszcza, że to ma coś wspólnego z jego chorobą. Karbunkuł wysmarowany żywicą. Człowieku, przecież grozi ci ropowica. Musisz iść do szpitala. Do szpitala? Albo na cmentarz. Znowu muszę straszyć. Nie zdążyłem wypisać skierowania. Widziałem przez okno, jak uciekał przed widmem szpitala. Którejś nocy znowu mnie obudzili.
Prędko, doktorze, bo chodą do gorek, księdza jegomości już mamy, głowa go cingiem boliwa, chory je tam na górze, wicie, na Słopnicach.
Tak jest zawsze. Nigdy nie wiadomo, do czego się jedzie. To w tej samej okolicy, co poprzednio. Może znowu dyfteryt? Jedno jest pewne, wzywają w ostatniej chwili. Tak. I teraz też ksiądz był już na wozie. Ksiądz i doktor zawsze razem. Jechaliśmy nie po raz pierwszy, ze trzy godziny po bezdrożach. Musiało być zupełnie źle z chłopakiem, jeśli bidacy ryzykowali, że koń po nocy złamie nogę.
Chłopak chorował dziesiąty dzień. Dziesiątego dnia przestał mówić. Dychy go chyciły straszne. Babka leczyła go na zapalenie. Babka swoja, znajoma. Pierwsze dziecko i do chrztu trzymała i ubierała do trumny. Teraz jak się tylko dowiedziała o chorobie, zaraz przybiegła. Prosto od roboty, od wybierania gnoju.
Zmora w białym obleceniu chodzi. Na głowie ma wianek z czerwonego maku. Nie będzie ci nic. Nie będzie.
Kołysze się kołys, kołysu się sama, jak się rozkołysze, skołyś się do rana. Miłem se dziewczyna, jak kropelka rosy, malutko zgrabniutka, krasą się jej włosy. Kołysze się kołys, kołysu się sama, jak się rozkołysze, skołyś się do rana.
Tak. Za późno. Znowu za późno.
Pęta malutko zgadnica, krasę włosy, wielutki zubeczku.
No oczywiście. Niemowlę miało dyfteryt. Postanowiłem zrobić zastrzyk, który mógł i starszemu życie uratować. Ale co tam doktor przeciw śmierci? Jak Pan Bóg zechce, to i życie staje. Tak. Znowu za późno. Zawsze za późno. Jeszcze jedna porażka. Cóż tu można poradzić samotnie? Przeciw tym wiekom ciemnoty, przeciw tej nieufności, przeciw ludziom samym. Nic, nic tu po mnie. Trzeba rzucić to wszystko w diabły i uciec do miasta. A dookoła budzi się życie. Jak na urągowisko, witają mnie niby z szacunkiem. Tylko te dwie przyjazne psie dusze. Właśnie wtedy tego ranka, wracając do domu, spotkałem Kasię. To ta mała, którą musiałem z milicjantem zabierać do szpitala. Przyszła teraz z matką. Zdrowa, uratowana.
Jak mało potrzeba człowiekowi, żeby odzyskać wiarę w siebie. Jeden dziecięcy uśmiech wystarczy na długo. Na cały dzień przyjęć w wiejskim ośrodku zdrowia w Kamienicy. A może nawet na dłużej?